siedemnastego maj, Tromso. Naprzeciwko mamy sąd. Bardzo ładny budynek, a dzisiaj jest święto niepodległości Norwegów. Idziemy, zobaczymy, co się w mieście dzieje. Ogólnie jest spory ruch, bo chyba te wszystkie okoliczne wioski się zjechały. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Na pewno.
Tak? Jesteś za?
Jestem za.
Ale ten budynek ładny jest to. Samo szkło.
Jeden z nielicznych murowanych z cegieł.
No. Ale zobacz, te ściany takie całe, kurde. Szyby. Mhm. Tutaj mamy taką fajną zatoczkę koło stacji Circle K, czyli Statoil.
Krikoland.
A co, coś tam jakaś barka przypłynęła, czy co to jest? Jak ty to nazywasz?
Krikoland.
Aha, Krikoland. A tutaj była kiedyś stocznia, tutaj statki remontowali. Eee, ja pracowałem w tamtym budynku w biurach. Kiedyś. Tutaj coś jeszcze, coś tutaj nie wiem co tu będzie, ale coś tutaj kombinują chyba jeszcze. Tam jest taki jeszcze chyba wyciąg widać, co statek wjeżdżał. Coś tu może będzie, nie wiem, jakiś ślizg dla nowych statków. Tu jest armata. Idziemy zobaczyć. Tutaj Norwegowie ostrzeliwali yy, Niemców, co tutaj napadli w trzydziestym, czterdziestym chyba tam którymś. A dziury nie ma. Nie ma gdzie podpalić. A to jest takie typowo norweskie domki, takie jak sprzed stu lat. A tutaj są śruby, które myślę, że w Polsce jakby tak leżały koło domu, nie przyczepione niczym, to szybko by znalazły nowego nabywcę.
Pociąłeś turyzmu,
Czyli no tutaj możemy ugotować tego wieloryba. Tutaj są jakieś...
a na to go złowić.
Tutaj jest taki harpun, gdzie kiedyś polowali nim na e, wieloryby. On jakiś ładunek wybuchowy? Miał coś. Czyli wystrzał musiał mieć.
Tu jakieś fajne zdjęcie stare. O. Zobacz, jak kiedyś w Tromso wyglądało, patrz. Widzisz, tylko te... Tylko tutaj na początku były te domy, ale dalej to było pustko. Pustynia.
Mhm. Samolot.
A gdzie skrzydła? Tu jakiś ziomek.
Kurwa, czterdzieści sześć woltów.
No zobaczcie, czym handlowali. Eee, jakieś skóry, niedźwiedzie. To niedźwiedzie polarne skóry, zobacz. Który to rok ciekawy był. Nie ma tutaj. O kurde, babcia jaka stara, jak szlugę, ten fajeczkę co ciągnie. A wyobraźcie sobie, jak w, na przykład w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, jak tutaj napadało śniegu, gdzie tutaj jest naprawdę jest, e, no tutaj akurat te służby są dobre, one szybko ten śnieg usuwają, ale gdzie kiedyś nie było samochodów jakichś ciężarowych, żeby to mogli usunąć, to musiała być dopiero masakra. Tutaj też mam jakieś zdjęcie, trzydziesty rok, dwudziesty. Ale nie wiem, gdzie to jest, jakaś wysepka chyba. O, jest niedźwiedź zabity. Ale fajeczki sobie jarają. Widać na odpływie dzisiaj. Nie ma ryb, nie ma dorszy. Więc no, byśmy sobie tam poszli, ale zamknięte. O, patrz jak piją, zobacz. Jak walą coś. Ten jaki umorusany. Jak ten ruski, co się w tym gdzieś w jakimś filmie trzęsie tak. O, tysiąc dziewięćset trzynasty rok. O, ta ma nogę fajną, zobacz. A wieloryba skrobie. Ty, niedźwiedź polarny na smyczy. Po drodze znajdujemy takie Volvo. Nie wiem, jaki to jest model nawet. Ale stare bardzo. Volvo cztery cztery cztery. Kształtem przypomina Warszawę, ale jest mniejsze. Fajnie odnowione. Nie no, zegary ma takie jak w Żuku prawie, że. Znaczy w Warszawie. Bo Żuk miał takie same jak Warszawa.
Aha.
Ale fajne jest, co?
Kurwa, super.
To jest takie stare te koła, takie starodawne. Cieniutkie. Zajebista fura. Tutaj takie małe ujęcie z centrum.
Rozwaliło.
Piotrek, a powiedz mi, bo ty tu jesteś krótko, a jest taka powszechna opinia, że Norweżki są brzydkie. Co powiesz na ten temat?
No im starsze, tym ładniejsze.
A widzisz, ale są brzydkie ogólnie, czy, czy, czy są ładne?
Przewaga brzydszych.
Aha. A w porównaniu do Polski?
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny.
No czyli pełne, patriota pełną gębą, nic nie powie. Może żona będzie oglądała, to lepiej. Faktycznie, lepiej nie. A powiedz mi, jak ci się podoba w Norwegii? Bo tutaj, tutaj mamy brzydkie Norweżki, patrz przed nami.
Wszystko.
No ale to nic. Jak ci się podoba w Norwegii?
No, bardzo ładny kraj, piękny.
Klimat?
Klimat bardzo zły. Jak dla mnie to strasznie zły, bo zimno. I bardzo długo zimno. Ale na dłuższą metę nudny. Ciągle to samo. To góry woda, góry woda, góry woda. I w każdym miejscu jest tak samo.
Aha, czyli co?
Tylko że się objeżdża górę z jednej strony, z drugiej strony.
O kurde.
Raz zobaczyć i to wszystko.
Oj, wbijamy się w jakiś tłum. Tutaj mają taką y, ciekawą, y, znaczy ubierają się w te stroje ogólnie, takie jakieś narodowe. Czy nie wiem, jak to się tam u nich mówi. Może nie narodowe, tylko jakieś regionalne. Coś jak, coś jak u nas góralki.
Każdy wuj na swój strój.
Coś jak u nas górale.
No ale górale mają jednolite, a oni tutaj kurde każdy co innego.
No, a maturzyści w, nie mają studniówki, tylko mają taki, e, e, nie wiem ile to jest, miesiąc przed maturą. Kupują takiego, taki samochód, kupują, jeżdżą w nim i sobie tam się bawią. I są poubierani, każda szkoła ma inny kolor ubrań. Może mi się uda nagrać gdzieś, ale nie widzę. I tak się składa, że dw- dwa z tych busów naprawiałem.
Nie sam, jednego przynajmniej.
No. Idziemy na zatoczkę.
Mi tam się wydaje, że jest przewaga ładniejszych Norweżek niż brzydszych. Co?
Co?
Mi tam się wydaje, że jest przewaga ładniejszych Norweżek niż brzy- brzydszych.
No, bo to brzydsze zostały w domu, bo po co mają wychodzić?
A, no w sumie tak.
A nie chcą święta psuć <laughs> państwowego. Poza tym nie widzę przewagi za zbytnio tych ładniejszych.
Nie widzisz? No bo wiesz, no, może się nie na te, co trzeba patrzysz. Idziemy, zrobimy malutkie ujęcie z tej strony jeszcze. Boże, jak to dobrze, że jest widno już, Jezu. Już to jak jest, tak jest, jak, je, jak, jak, jak jest ten, jak jest ciemno, to jest masakra normalnie.
Cały, cały czas jest wino.
A tutaj możecie sobie w Tromso łódkę zaparkować, tu jest, można się podładować baterię, tutaj jest opłatę można wnieść. Widać trochę tutaj jest łódeczek. O. A słuchajcie, tak przechodząc się po Tromso można sobie na przykład telefon znaleźć. O, leży sobie czyjś. No a w tym miejscu przybywają takie większe statki. Tam w tym kościele, co mówisz, kawiarnia jest?
Tak.
No też dobrze.
Jak ktoś nie ma ochoty słuchać mszy, bo uważa, że ksiądz pieprzy głupoty, to sobie siada, <laughs> to sobie siada i
No bo to pedofil pewnie. Bo to pedofil pewnie z Polski przyjechał.
wypija kawkę. Tam baba odprawia.
Ale to słuchaj, jak go tak wyrzucili daleko do Norwegii, to musiał być jakieś dobre miał przeskrobane. <laughs> Dobrze doskrobać musiał w Polsce, nie?
Tam baba odprawia mszę.
O jest. Bary pełne? Nie, ten gościu musi być na tym filmie, zobaczcie.
Czyli niby święto, ale pić można.
Trzeba. Trzeba się cieszyć i radować, bo to takie święto u nich.
Dla mnie tylko dobrze, że w piątek przypadło, to dłuższy weekend.
Tylko trzeba mieć pieniądze.
A, no tak.
Bo dzisiaj tylko w, ba- w barach można niestety zakupić.
Więc skoro siedemnastego maja można zamówić piwo w, tylko w barach, to trzeba powiedzieć było, ile kosztuje, nie?
No ze sto koron za...
dziewięćdziesiąt sześć koron chyba kosztuje zero przecinek cztery, a zero przecinek sześćdziesiąt kosztuje chyba sto ileś, czterdzieści? Nie pamiętam. Dobra, kończymy tego vloga krótkiego. E, mówisz, że co, nie ma nic ciekawego?
Nie.
Nie ma. A co chciałeś tam zobaczyć?
Myślę, że mają jakieś regionalne przysmaki, a to kurwa hot, hot dogami to ja się kurwa mogę najeść na stadionie, a nie na święcie <laughs> niepodległości norweskiej.
No dobra. <laughs> To na razie, do następnego. Słuchajcie, tu jest budowa. Yy, tu taki dźwig spory stoi. A zobaczcie, jakie ma potwory. Drewniane deski.